Siema, z tej strony Aslam. To jest kolejny odcinek Zagrajmy w Pora na Przygodę Skaczący Finn. I lecimy dalej z koksem. I o chmurkę. Dawaj, dawaj, dawaj! Bum, odbicie. Lubię tę muzykę. Panna jednorożek? Co ona tam robi? Zapomniałem, kupiłem ją w ostatnim odcinku. Aby dobić 2000 metrów. A jednak nie dobiję. Ach, 80 jest. Szkoda, ale i tak daleko. Dobra, klasyka. A no, jednorożek. Panna jednorożek kupiona. Kupimy chmurę ulepszoną. No, jeśli by ktoś nie wiedział, to rozpocząłem serię z Lego Star Wars pierwszej części akurat. Dyn, dyn. Fajnie się mi się gra. Kula armatnia jest! Dyn, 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 dyn. Jak ja lubię tę muzykę. No, abyś trafił Finn na pannę jednorożek. To by było bardzo fajne. Yeah. Aha, kliknij i przytrzymaj. Okej, dobra, będę już wiedział. Ja kiedyś tak na pannach jednorożek dotarłem do Lodowego Królestwa. To było fajne. I teraz sobie kupić. Na razie nic. Okej, dalej. Wiem, że dawno nie było pory na przygodę, ale zająłem się nagrywaniem innych gier. Takie jak... Będziecie wiedzieli, że ja to chyba wrzucę wcześniej niż vlog informacyjny. To już wiecie, że będzie vlog informacyjny i byłem zajęty nagrywaniem Star Wars, a raczej Lego Star Wars jedynki. Czemu jedynka? Bo mi się zachciało. A ważniejsze informacje dostaniecie we vlogu. Walisz Marycha i teraz tak na pannie jednorożek. Uju, uju, uju. Moje plecy. Bum. Prawie na pustyni jesteśmy już. Bum, cyk, cyk. Ja zawsze nie wiem, dlaczego używam te kopniaki na początku.
W górę, Finn. Dobra, Marycha go wybiła. Panna jednorożek niech tu gdzieś będzie. O, chmurka. Odbicie. Ale mi lagło. Dawaj. Au. To bolało i kometę bym kupił. Moment. Dobra. O, i już kometa. Na komecie fajna. Fajnie wygląda, jak jest na komecie. Chyba mi się nie uda na kometę trafić Finem. O, właśnie tak to wygląda na komecie. Dobra. Nic. Chcę 600 gwiazdek. Kupić ulepszenie kopniaka Jake'a. I panna jednorożek ratuje Fina. Widać, że panna jednorożek lubi Fina. What the fuck? O, jeszcze kometa. O! Sium. 3000 metrów będzie? Chyba. Będzie. Na pustynię! Odblokowano osiągnięcie. Na pustynię! Jesteśmy już na granicy lasu i tego. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i cześć!